Cześć, chciałem Wam dzisiaj pokazać, jak można zrobić mocowanie gimbala G4S Feiyutecha przy pomocy szelek, no i dodatkowo uchwytu rowerowego. No to jest właśnie standardowe mocowanie będące w zestawie GoPro. I teraz tak. Polega to, cały montaż, żeby to zamontować, to przeróbka polega na spiłowaniu o tej krawędzi właśnie. Nie wiem, czy widać. Tej krawędzi tutaj, gdzie pokazuję, bo tam siedziała normalnie nakrętka. Dokładnie o taka nakrętka, jak tutaj widzimy, tak? Więc tej nakrętki trzeba się pozbyć. Oczywiście można ją włożyć, bo ja do końca nie spiłowałem, ale to zdecydowanie pomaga w zamocowaniu tego zestawu. No jednak gimbal z kamerą troszkę ważą i ważną rzeczą jest również, aby o właśnie w ten sposób zamocować, bo to pomaga, blokuje dodatkowo niejako jakby dalsze przesuwanie gimbala w tym całym uchwycie, tak? Widzimy, tak? O, właśnie w ten sposób, nie odwrotnie, bo wtedy ramię, budowa konstrukcyjna będzie dokładnie blokować. Czyli gdyby nawet śrubka nie wytrzymała, to jeszcze to pomaga przed poruszaniem się. I tu widzimy, o właśnie, to jak zostało to spiłowane. Testuję gimbal od kilku dni i zaraz zobaczycie efekty.
Tak wygląda praca z gimbalem. Gimbal jest zamocowany na szelkach, lekko przerobione złącze. Trzeba było spiłować po prostu, żeby śrubkę wyjąć. I tak do porównania. I wejście po schodach. No tak wygląda. Z gimbalem przymocowanym do szelek na klatce piersiowej. Sam jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało. No zaraz zobaczymy.